Kopię diamenty, kilof przeklęty, a dla zachęty rozwala się. Ja się nie daję. Crafting dodaję? <laughs> A nie, to jest tak na serio. Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś jesteśmy w Robloxie, e, na mapie e, minigames, dokładnie. E, <clears throat> I to są takie minigames, po prostu, e, <clears throat> po prostu patrzcie, tu jest taki shop, za chwilę wam pokażę to, no nie? I akurat teraz jest taka minigra, jakby teraz, akurat w tej chwili jest taka minigra, że jakby trzeba jakby te takie emer- tutaj kopać emeraldy, no nie? No było blisko, żebym, żebym ja dostał kasę. I patrzcie, tutaj jakby są, tutaj są ustawienia, tu, tu, tutaj jest sklep, pets, effects, dokładnie. E, czekajcie, ile ja mam kasy? E, sto trzydzieści. Wiecie co, ja, ja se uzbieram na tego skunksika, on jest słodki. Dokładnie. E, u, a teraz co za minigierka? Co za minigierka to jest? Ciekawe. Uj, aha, rozumiem, poważnie. E. Dobra, widzimy się, jak będzie kolejna minigra. E, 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 e. Aha, nie wnikam. Co to jest? Lol. Dobra, za chwilę się zacznie kolejna. Uuu, a to co? Poważnie zdążyłem. Na czym to polega? Jak oni się wspinają? Jak oni się wspinają? Aha, tu są... Czemu mi nie pokazuje ten? Czemu ja nie mam takich tych? Eee... Czemu ja nie mam tych, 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 tych rzeczy? To co? Ty... Eee... Eee... Popatrzyłem się w tył i zobaczyłem to.
Mm, nie powiem, trochę przerażające. Dobra, zaczyna się kolejna minigra. Tutaj chyba będzie parkour. Prawda? Nie, no poważnie, już na samym wstępie. Nie, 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 nie. Co to w ogóle było takie, coś spadło dziwnego na mnie? Co tam? W ogóle coś fajnego zauważyłem tam. Taka bomba, jest ciekawy, co to jest. A nie, już się skończyła? Runda, runda? Tak szybko? Pik. U, a to co jest? E. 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 Aha. E. Aha. O, dostałem jakieś osiągnięcie. Co to są takie jajka? Lol. A to na czym niby polega? No i... Oh my gosh! Eee, o, ale ścina teraz. O co chodzi z tym wielkim zającem? Lol. I to takie duże lol. Gdzie ja mam szczerze? Aha, tam jest ten zając. O, tutaj. Ho, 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 no ho. Ja w ogóle strzelam? Tak, strzelam. U. No chodź ty, głupi króliku tu. O nie, o nie, o nie! Nope, nope, nope. Zostaw! Mnie. No dobra, w ogóle tam jest jakaś zjeżdżalnia. Co to tam jest?
To była taka zjeżdżalnia, wy może nie wiecie, ale tam jest taka zjeżdżalnia fajna. Ja na niej zjechałem już jeden raz. No chodźmy, chodźmy, zanim nam się zacznie runda. O, będzie, będzie, będzie czerwoni kontra niebiescy. Come on! Come on! Come on! Jestem tak blisko! Dobra, szybko, szybko, szybko. No. No poważnie! Uuu. Uuu. Uhuhu. Aha, że my musimy tutaj zbierać trawkę, tak? I ci, którzy jak najwięcej zetną, to wygrywają, tak? Dobrze myślę? Chyba tak. Na pewno to jest Kitty Bella. Tam na pewno to jest Kitty Bella, o tamta. Tamta, o. Ta, to na pewno Kitty Bella. Czy ja teraz jestem taki wolny? Byłem szybki. Lol. Oni nie mają z nami szans. No zobaczcie, przecież oni tak, tak mało ścieli, a my już prawie cały ten zrobiliśmy. Nasi niebiescy. No, gościu, co mi zabierasz? Co to było? Close. Yeah! Czekajcie, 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 czy ja mogę już kupić teraz ksika? No poważnie, jeszcze jedna wygrana. Łuki. Nie aż tak źle. Ech. Na pewno w tym odcinku jeszcze raz wygram. U, a tu coś będzie zmalowane. Aha, dobra, chyba to pamiętam, pamiętam to, no. Pamiętam. Grałem w to kiedyś. Jakby w, w tą minigrę. Aha, i będziemy musieli narysować tam, co tam jest, prawda? No i co? Aha! No, ale to będzie trudne. Bo tu trzeba przemieniać szybko te kolory, no nie? Bo ja oczywiście się nie myliłem. To jest trudne. Dobra, mam plan. Pyk. Tutaj. Dobra, teraz żółty ten. No, żółte będę zamieniał. Nie, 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 nie. Tutaj.
Pomarańczowe, no. Albo wiem, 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 wiem. Szybko, szybko, szybko. Złożymy to tak po prostu. I teraz y, będziemy rysować. Pyk. O nie! Nie starczy mi sekund. Nie! Szybko. Ech, nie udało mi się. Ech. Trzy, dwa, jeden. O, jakby to już było przed odcinkiem. Czy na, nie na odcinku? Nie, dobra, przed odcinkiem. Ale to jest bardzo fajne. Dokładnie. I ja, i ja w tym jestem dość wyskilowana, więc myślę, że po tej rundzie będę miał swojego skunksika. No, siema, tutaj jestem. Cześć, tutaj, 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 zobaczcie, tu, tu. Dokładnie tutaj. O, i właśnie tutaj trzeba jakby naciskać te przyciski. Szybko. Szybko. Dobra. U. Pyk. Nie, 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 nie. Na początku to jest łatwo, ale potem się robi już trudne. Lol. Nie, szybko. Nie, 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 nie. Nie. Widzicie? To już się robi trudne. Nie. No nie, poważnie. A jestem w tym tak, tak wyskilowany. No poważnie. Pierwszy raz przegrałem w tym. W tej, w tej minigierce. Więc trochę słabo. Tak to zawsze w niej wygrywam. Widzicie, to jest takie coś. O, a to co? Nie, nie, nie. No spadłem. Ale oczywiście tu się nie traci życia wcale, nie? Widzicie? Stoję w tej lawie, czy co to jest, ale, ale nie tracę życia, więc fajnie, pięknie, elegancik! U. <laughs> Dobra, jestem, jestem niebieski, ale fajnie. Gdzie teraz mam biec? Ha, dobra, będziemy walczyć! Za Amerykę! To nawet fajnie pasuje, bo jakby Ameryka jest czerwona, no nie? E, co ja gadam? Ameryka jest niebieska, a... Y... No!
E, o! O! Ale fajnie. O nie, tam są. Za Amerykę! Lol. Bardziej to, to do tej wojny Japonia kontra Ameryka to pasuje bardziej na Warfare. No nie! Znowu mnie zabił gościu. Chodźajcie tu. No chodź tu. No chodź. Nie, nie, za dużo ich! Aha, dobra, to nasi. No i dobrze ci tak, gościu. Yeah! I co? Poważnie, tu też nie dostałem. No jak ja bym chciał mieć już te, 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 tego skunksika, no. A dobra, znam to. Jakby... Nie, jestem wyskilowany trochę w tym trochę, nie? Pół na pół w sumie. Już sobie dam kamerkę do, do główki, do głowy, dlatego że w gło- jak mam kamerkę w głowie, to mi jest lepiej skakać. Ładnie. I poznaję dobrze tą mapę. Super, dobrze poznaję. I że tutaj trzeba będzie biec, a za nami chyba będzie jakiś potwór czy coś. E, odb- <clears throat> Help me, zaczekajcie na mnie! Aha! <clears throat> Jakby ja gram na tablecie, no nie? No. O. No błagam, no kiedy będę miał już to, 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 no, to, tego swojego zwierzaczka, no. No dajcie mi zwierzaczka! Lol. Dopóki nie będę miał, dopóki nie wygram jeszcze raz, nie będę miał swojego e, zwierzaczka, to ten odyc się nie skończy. Ha, ha, ha. W sumie dla was to chyba fajnie, no nie? Bo długi odyc, no to, to chyba fajnie, no nie? Lol.
Siema. Siema wszystkim. No i na czym to polega? Na czym to polega? Aha! Nie! Uj, ja prawie bym zleciał. Gościu, nie przetrwasz, wiesz o tym, prawda? Come on! I po co ja tu wskoczył? Błagam, dajcie mi zwierzaczka! Ej, dobra, teraz mam fajną szansę, żeby pójść wreszcie na tamtą zjeżdżalnię. Teraz mam dużo czasu. Czasu, tak. Czasu. Szybko, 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 no, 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 dawaj, no, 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 no. No jeszcze zleciałem, no proszę, no. Dobra, jestem już tutaj. Runda się jeszcze nie skończyła, więc dobrze, już skaczę tutaj, będę skakał. Pyk, pyk. W takim tempie to na pewno, to, to, to na pewno zjadę na zjeżdżalnię, oj, na pewno. No właśnie. Lol. U, a tu chyba, a dobra, pamiętam, to tutaj trzeba strzelać z tych, z tych, z tych, a to też będzie trudne dość. A ja nadal tutaj nie jestem na tej zjeżdżalni, bo oczywiście Egix nie może, nie umie skakać, bo dlaczego bym miał umieć parkour? No dlaczego bym miał umieć? O, dobra. Cześć, tu jestem! E, co, nie mogę się poruszyć? Nie, najgorzej. Dajcie mi coś! Ech. O. Eh. Eh. O. Ujacie, ile oni mają normalnie pięknie wy, normalnie. Mam nadzieję, że teraz będzie jakaś prosta minigra i że wreszcie będę miał tych dziesięć tych, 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 tych pieniążków, no. Uuu, teraz będzie bitwa, jak będzie czerwoni kontra niebiescy. No dobra. Niech będzie.
Znowu będzie bitwa. Czerwony kontra niebiescy. Jestem czerwonym, okej. Wolałbym być niebieskim, ale niech będzie. Y, no to, no to muszę... Ha, dobra, dobra, dobra. No to musimy stawać, dobra, dobra, dobra. Jakby ja, musimy jak najwięcej tych zrobić. Mam nadzieję, że teraz nasi wygrają. Jakby, że teraz czerwony team wygra. Oby. I żeby wreszcie mi dali te dziesięć tych. O, chyba... Yeah! Wreszcie będę mógł kupić zwierzaczka, no. Wreszcie. No. A cube. I co? O, siemka. Hmm, jakby nazwać? O, wiem. To poważnie znowu ta głupia mapa. Słodziuk. Siema, słodziuk. Słodziuk. No zobaczcie, on jest słodki. Widzicie? Nie. Siema, słodziuk. Słodziuk, chodź, słodziuk. <laughs> Ale fajnie, ale się cieszę, że mam zwierzaczka. Poważnie? Jestem królikiem! O ja! O ja! Jo! Jestem morcerny normalnie! Poważnie, ani jednego tego nie złapałem, a wszyscy już, a wszyscy już mnie zabili. Lol. Oczywiście teraz mam zero pieniążków, bo dlaczego bym miał... Bo dlaczego twórca by nie, miał zrobić takie coś, że po prostu stać te pieniążki? No dlaczego by miał to zrobić? No dlaczego? Mm, no dlaczego? No po co? No po co? No po co? Normalnie po co? Lol. Chodźmy sobie może, jeśli zdążymy, może chodźmy sobie jeszcze tam, ale nie, nie ma mowy, że zdążymy. Ja już chciałam pójść na, na tą wyrzutnię, no nie? Ale dobra, nie ma... Czekajcie, bo mi się coś trochę dziwnie steruje. Dobra, lepiej. U, a to co? Czy to jest to, o czym myślę? Ale fajnie, jeśli to jest to, o czym myślę, ale nie, dobra, to nie jest to. Uja, aha, dobra, to jest takie coś. Ale szkoda, że nie to, o czym myślę, bo ja taką minigierkę bardzo lubię, jeszcze nie powiem wam, <laughs> jaką. Dobra, powiem, że taka kostka się obraca, no nie? Taka kostka wielka, taka... Nie! O ja cię, ale mało brakowało! Jo. Lol. Siema, kostek. Za, na pewno za chwilę się tutaj coś pojawi, na pewno. Nie, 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 nie! E. I, a więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i...